Co wiesz o Kresach Wschodnich? Jaki wpływ wywarły na polską kulturę? Jakie mają znaczenie współcześnie? Ja sama za wiele nie wiedziałam na ten temat, więc nie jesteś sam. Warto jednak poznać ludzi, którzy odkryją przed nami inny świat wiedzy i historii.
Moja rodzina pochodzi z Kresów, ze strony taty. Jesteśmy kresowianami, można powiedzieć, takimi napływowymi, bo ród Cisowskich pochodził z, z tak zwanej szlachty wołoskiej, gdzie osiedliśmy w okolicach Baia Mare, w tej chwili taka miejscowość w Rumunii jest nad rzeką Cisą. I jakby tutaj jest odpowiedź, skąd moje nazwisko, bo kiedyś jak szlachta się osadzała w pewnych miejscach, to przyjmowała nazwisko od gniazda. I gniazdem takim akurat naszym tutaj Cisowskich była właśnie rzeka Cisa. Sokołowem zacząłem się interesować, tak powiem, przez przypadek, gdzie wziąłem dowód osobisty mojego taty i tam było zapisane, że urodził się w Sokołowie w Z S S R. I zacząłem wtedy dociekać, co to z tym Sokołowem jest, czy ono właściwie jest. I się okazało, że jego już nie ma. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Polacy zostali stamtąd, można powiedzieć, wypędzeni tak zwaną repatriacją. No, chciałbym tutaj Wam pokazać herb Sas, inaczej drak, który jest jakby tutaj naszym symbolem naszej rodziny. Jeżeli chodzi o obronę Sokołowa, to powiem szczerze, się dowiedziałem przez przypadek, bo przeglądając internet, wrzucałem hasło Sokołów, wyskoczyła mi właśnie obrona Sokołowa, poemat Morgenbessera, Aleksandra.
Aleksander Morgenbesser był poetą, prawnikiem i spiskowcem. Ta postać dziś bardzo zapomniana, nie posiadająca nawet swojego biogramu w Wikipedii, była zasłużona dla kultury polskiej z różnych powodów. Między innymi dlatego, że był twórcą literatury, znakomicie operującym słowem i nawiązującym do chociażby Pana Tadeusza, czy takiego arcydzieła jak Iliada Homera. Z drugiej strony trzeba pamiętać również o tym, że Aleksander Morgenbesser prowadził działalność patriotyczną, dbając o kulturę polską, dbając o jej przedstawicieli, pomagając powstańcom styczniowym i myślę, że z tego powodu mógł być inspiracją, wzorem i przykładem dla kolejnych działaczy tego terenu. Najbardziej znanym jego utworem jest poemat epicki Obrona Sokołowa. Sokołów to, choć nazywany w poemacie miastem, w istocie duża wieś na Kresach, znana między innymi z tego, że obroniła się przed Tatarami. Do tego właśnie wydarzenia z nieokreślonego dokładnie roku nawiązuje treść tego utworu. Ważny jest tutaj sposób opowiadania tej historii, który łączy w sobie elementy zarówno poematu heroikomicznego, elementy parodii, pastiszu, a nawet satyry. To wszystko jest bardzo interesujące, żywo napisane, językiem staropolskim i ukazującym dawne Kresy w nieco humorystycznej odsłonie. Mamy tutaj bardzo ciekawy obraz fragmentu Polski, ciekawą obyczajowość, a wszystko to opowiedziane, jeszcze raz podkreślam, w sposób, który przypomina dawne eposy. Ale nie jest to utwór poważny, jest to jak najbardziej utwór humorystyczny.
Roku pańskiego, od nie wiem którego. Cóż, gdy w kronice nie było żadnego, a jeśli było, to na pierwszej stronie, a pierwsza strona już w przepaści łonie. Tej pierwszej kartki historia smutna, śmierć jej zadała dziewica okrutna.
Aleksander Morgenbesser ułożył tę historię w więzieniu. Przebywając w więzieniu w związku ze, czy za karę w związku ze swoją działalnością na rzecz patriotyzmu, na rzecz polskości.
Najprawdopodobniej on też jest z nami spokrewniony, bo on przyjeżdża do Sokołowa, do Ogonowskich, a Ogonowscy byli spokrewnieni z nami. Napisał dosyć ciekawą rzecz, bo opisał któregoś z moich krewnych.
Język Morgenbessena, bardzo przystępny, a zarazem artystyczny, oddziałał także na polszczyznę powszechną. I dowodem tego są znane do dziś słowa przyśpiewki „Pije Kuba do Jakuba”.
Pieśń Cisowskiego Pił Kuba do Jakuba, Jakub do Michała, wiwat ty, wiwat ja, kompania cała. A kto nie wypije, tego we dwa kije, łupu cupu, cupu łupu, tego we dwa kije. No, mój krewny nie jest w zbyt ciekawym świetle podany, bo nadano mu taki przydomek Pius, Pius, tak? Jakbyśmy to czytali różnie, to dotyczy, że to dosyć był taki człowiek, który no, za kołnierz nie wylewał, tak?
To, co może wydawać się odległe, może okazać się bardzo interesujące. Nasza podróż po kresach trwa, póki ostatnia księga nie zostanie zamknięta. Wiadomo, że to, co było, już minęło, ale ma swoje korzenie w obecnych czasach, jak kultura i literatura, których nie można zapomnieć.